Poprzedni film na kanale spotkał się z bardzo pozytywnym odbiorem. Fakt, że jego produkcja była dla mnie dość przyjemnym doświadczeniem i to, że znalazło się kilka komentarzy o jakiś podobny materiał sprawiło, iż pomyślałem, czemu nie? W końcu Berserka nigdy dość. Jako fan tej kapitalnej mangi z przyjemnością wyłapuję potencjalne nawiązania do niej w różnych produkcjach i dzisiaj właśnie wyjdziemy poza ramy gier od FromSoftware, aby przyjrzeć się dziełom innych deweloperów, którzy także postanowili w jakiś sposób zainspirować się dziełem Kentaro Miury lub jakkolwiek do niego nawiązać. Z tego więc powodu można traktować ten film jako swoistą kontynuację poprzedniego, do którego również serdecznie odsyłam, jeśli ktoś go nie widział. Tym bardziej, że mówię tam nieco więcej o samej mandze. Zanim jednak zaczniemy mówić o innych grach, to chciałem też na chwilę wrócić do tematu poprzedniego materiału, czyli produkcji FromSoftware. Nie powiedziałem tam o wszystkim, niektórzy z was dali kilka naprawdę fajnych przykładów, o których warto byłoby jakoś wspomnieć. Wcześniej stwierdziłem, iż Miquella to postać zainspirowana Griffithem i kompletnie zapomniałem o fakcie, że w dodatku do Elden Ringa mamy do czynienia z grupą jego gorliwych wyznawców, którzy podążyli za nim aż do Krainy Cieni. Pamiętajmy, że członkowie bandy Sokoła również bardzo wierzyli w swojego przywódcę, będąc gotów iść za nim w ogień oraz ryzykować dla niego życiem. I pewnie będzie to bardzo duża nadinterpretacja z mojej strony, ale zaryzykuję także stwierdzeniem, że poszczególnych wyznawców Miquelli można w jakimś stopniu porównać do niektórych sokołów. Przykładowo taka Leda, rycerz, która jest bardzo zapatrzona w swojego pana, kojarzy się z postacią Kaski. W końcu ona również na początku mangi wykazywała się wielkim oddaniem dla Griffitha i nie odstępowała go ani na krok. Dain, postać opanowanego i rzadko odzywającego się mnicha, może być grową wersją Pipina. W kontekście D L C ktoś też wspomniał, iż taki Messmer przypomina pierwszego apostoła i jak się domyślam, chodziło najpewniej o wężowego barona. I sam może nie jestem aż tak przekonany, ale kto wie, w końcu obie postaci łączy to, iż potrafią przemienić się w gigantyczne wężowe potwory. Aczkolwiek to nie wszystko. W przypadku syna Mariki warto zwrócić uwagę także na jego hełm, bowiem wygląda on jak ten z okładki powieści poświęconej przeszłości apostoła Grunbelda. Inna osoba stwierdziła za to, że rycerz Katariny to Azan i faktycznie. Zarówno Siegmeyer, jak i Siegward to postacie wprowadzające nieco humoru do pierwszej i trzeciej odsłony Dark Souls. Obaj są wesoło nastawionymi rycerzami z odległych krain, którzy uwielbiają dobry sen i są ubrani w egzotycznie wyglądające cebulowe zbroje. Jeśli spojrzymy na Azana, to zauważymy, że nie różni się on jakoś specjalnie od cebulaków. Jego także można określić swoistym comic reliefem, gdzie niektóre humorystyczne sceny z jego udziałem są związane z faktem, że lubi sobie nieco podrzemać. Wyróżnia się on również wizualnie. Może nie nosi na sobie metalowej cebuli, ale jego zbroja jest utrzymana w stylu japońskim. Szczególnie hełm, przypominający tradycyjne kabuto, znacząco różni się od typowych pancerzy, które możemy zobaczyć w mandze. Mam jeszcze Gwyndolina, syna Gwyna, który został wychowany jako kobieta. Mężczyzna z domieszką kobiecości w połączeniu z białymi włosami oczywiście przywodzi na myśl Griffitha.
Segment ten, jak i w zasadzie cały poprzedni film, raczej potwierdza, że w kontekście gier From Software można wymieniać i wymieniać kolejne potencjalne nawiązania do Berserka. Jak jednak mówiłem wcześniej, dzisiaj chciałem się skupić bardziej na innych produkcjach z branży. Od razu też uprzedzam, że w tym materiale zamieściłem głównie produkcje, w które sam grałem i będą to dzieła, gdzie inspiracje są oficjalnie potwierdzone albo gdzie istnieje zdecydowane prawdopodobieństwo, że coś zostało w jakiś sposób podpatrzone. Przygotowałem listę dziewięciu gier, w których możemy zauważyć między innymi znajome przedmioty bądź bardzo podobne detale fabularne. Z tego także powodu ostrzegam, że w tym materiale znajdą się mniejsze bądź większe spoilery do tych oto gier. Tak więc oto materiał o inspiracjach Berserkiem w tytułach różnych twórców. Aby nie wybiegać jakoś bardzo na samym początku, pozostaniemy jeszcze w soulsowych klimatach i na pierwszy ogień pójdzie pewne dzieło z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, mianowicie Lords of the Fallen. Nie powiem co prawda, abym był jakimś wielkim wielbicielem tej produkcji, ale jest jedna rzecz, którą bardzo miło z niej wspominam. Chodzi mi tu o dręczycielkę Dervlę, jednego z obecnych w grze bossów, którego projekt wizualny to wręcz dosłowna kopia zbroi Berserkera. Gdy zrobimy bezpośrednie porównanie, będzie widać, że nie ma tu mowy o żadnym przypadku. Tym bardziej, iż sami deweloperzy w oficjalnym artbooku wprost wymieniają Kentaro Miurę jako jedno z źródeł swoich inspiracji. Podobieństwo Dervly do Gutsa wzmacnia również fakt, że ta korzysta z podręcznej kuszy i, a jakżeby inaczej, wielkiego miecza. Nawiązanie to staje się tym bardziej ciekawe, bowiem ważnym elementem samego uniwersum gry od jej pierwszej części jest górująca na horyzoncie gigantyczna dłoń należąca do boga Adyra. W takim settingu aż samo nasuwa się nam skojarzenie z Gutsem i jego walką przeciw ręce boga. Dodatkowo jeden z obecnych w grze wielkich mieczy do złudzenia przypomina Dragon Slayera. Blasphemous. Metroidvania autorstwa hiszpańskiego studia The Game Kitchen również zalicza się do gier, w których postanowiono nawiązać do Berserka. Zgaduję, że wielu osobom mogło przyjść do głowy logo owej produkcji i faktycznie trzeba przyznać, iż bardzo przypomina ono znamię poświęcenia z mangi. Jednakże w artbooku twórcy niestety nie wspominają o żadnej inspiracji i ciężko jednoznacznie stwierdzić, czy symbol ten był w jakimś stopniu wzorowany na dobrze znanej czytelnikom runie. Mimo to twórcy w trakcie swojego Ask Me Anything w serwisie Reddit potwierdzili, iż są fanami Berserka i dali o tym znać w samej grze za sprawą jednego genialnego nawiązania. Poprzez aktualizację The Wounds of Eventhyme deweloperzy dodali do gry przedmiot o nazwie Crimson Heart of Miura. W zasadzie wszystko, co go dotyczy, od nazwy po wygląd, a na opisie pełnym mniejszych odniesień kończąc, to jeden wielki hołd dla mangi i jej twórcy. Update ten ukazał się w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli siedem miesięcy po nieszczęsnej śmierci Kentaro Miury i myślę, że jest to niesamowity sposób na jego upamiętnienie. Tym bardziej jeśli przeczytamy ostatnie zdanie opisu owego przedmiotu wprost mówiące Thank you for everything, master.
Drakengard. Pierwsza odsłona bardzo specyficznej serii autorstwa Yoko Taro, autora marki Nier, która swoją drogą jest właściwie spin-offem tej smoczej produkcji. Gra ta na pierwszy rzut oka może nie wyglądać jako coś inspirowanego Berserkiem, ale im bliżej się przyjrzymy, tym zauważymy pewne podobieństwa. Zacznę jednak od tego, co produkcja ta miała przekazać, bowiem była ona krytyką tego, iż gry niespecjalnie przejmują się faktem, że w ramach ich przechodzenia często bez skrupułów zabija się setki, a nawet i tysiące przeciwników. Przesłanie gry miało być proste. Zabijanie jest złe i aby to podkreślić, Taro specjalnie uczynił z jej protagonisty żądnego krwi psychopatę. Caim, bo tak nazywa się główny bohater omawianej produkcji, na początku swego życia był łagodnym i życzliwym dzieckiem. Rodzinna tragedia doprowadziła jednak do tego, iż był zmuszony do polegania tylko na sobie i uznania swego miecza za jedynego sojusznika. Choć początkowo walczył, by zemścić się za śmierć bliskich, jego nieustanne starcia doprowadziły do stanu, w którym czerpie on przyjemność z odbierania coraz to kolejnych żyć z sadystycznym uśmiechem na ustach. I trzeba przyznać, że brzmi to znajomo, bowiem praktycznie taką samą historię można przypisać Gutsowi. W przypadku Czarnego Szermierza również prześledziliśmy jego los od najmłodszych lat, by zobaczyć, jak na wskutek różnych tragedii uznaje miecz za swojego jedynego przyjaciela. Także i on wyruszył na wojnę z apostołami z powodu osobistej zemsty, tylko po to, by w trakcie swojego dwuletniego polowania nabrać wręcz psychopatycznych skłonności w postaci między innymi torturowania demonów. I podobieństwa te nie są tylko zbiegiem okoliczności, albowiem Taro wprost przyznał, że Caim został niejako oparty na postaci Gutsa. Obie postacie również łączy fakt, iż mimo posiadania wręcz mrocznych osobowości, mają one też tą łagodniejszą stronę wynikającą z uczuć do ważnych im osób. Zarówno Caim, jak i Guts potrafili przedłożyć bezpieczeństwo ich bliskich nad osobistymi wojnami. Jeden zrobił to z powodu siostry, drugi z powodu ukochanej. Interesujące jest także to, że obaj protagoniści są w jakiś sposób naznaczeni magicznymi symbolami. Czarny Szermierz został napiętnowany znamieniem poświęcenia, które co noc przyciąga do niego różne istoty domagające się jego śmierci. Za to bohater Drakengarda w wyniku wejścia w pakt ze smokiem doczekał się na swoim języku znaku powodującego utratę mowy. Patrząc więc na to wszystko, widać, że Yoko Taro rzeczywiście inspirował się Gutsem, aby stworzyć swojego protagonistę. Co też ciekawe, można również zauważyć, jak obie te historie mają dość podobną zmianę tonu opowieści. Początkowo wszystko zaczyna się jako głównie wojenna intryga w średniowiecznym settingu z dość małą ilością elementów magicznych. Im jednak dalej, tym obie narracje skręcają w diabelnie niepokojącym kierunku, przyjmując o wiele mroczniejszy charakter. Także i tutaj mamy do czynienia z kolejnym dużym mieczem przypominającym Dragon Slayera. Hollow Knight. Wyśmienita metroidvania australijskiego studia Team Cherry przez swoją uroczą oprawę wizualną nie wygląda, jakby miała jakkolwiek nawiązywać do Berserka. Możliwe jednak, że nic bardziej mylnego. W trakcie zbiórki w serwisie Kickstarter jeden z progów wsparcia zapewnił fanom możliwość stworzenia swojej postaci, która trafi do gry i jedną z nich jest właśnie robaczek Waldi.
Wojownik z jednym okiem dzierżący wielki miecz. To co prawda może jeszcze o niczym nie świadczyć, ale gdy jednak spojrzymy na jego kwestię dialogową, to można podejrzewać, że pewne słowa raczej nie znalazły się tam przypadkiem. Dragon's Dogma. Interesująca pozycja w katalogu Capcomu, skupiona wokół walk z wielkimi potworami, jest być może jedną z kilku czołowych produkcji obok gier od FromSoftware, którą szczególnie wymienia się w kontekście podobieństw do Berserka. Jedną z pierwszych inspiracji, jaką możemy zobaczyć na wczesnym etapie gry, jest postać Mercedes, wojowniczki o ciemniejszym kolorze skóry, będącej dowódczynią korpusu rekrutacyjnego. Dowiadujemy się między innymi tego, że nie ma ona łatwo w domenie zdominowanej przez mężczyzn oraz widzimy, iż nie zawsze jest traktowana poważnie. Wszystko to prowadzi rzecz jasna do skojarzeń z Cascą. W Złotym Wieku była ona w końcu jedyną kobietą służącą w bandzie Sokoła. Od samego początku widzieliśmy ją jako utalentowaną wojowniczkę, którą wciąż dopadały typowe kobiece problemy czy szykany ze strony jej oponentów. Wielu fanów porównuje również obecny w grze domek wiedźmy do rezydencji Flory. W obu przypadkach mamy do czynienia z położonymi głęboko w lesie z dala od ludzkich osiedli chatami, które pilnowane są przez golemy. Zarówno w grze, jak i w komiksie miejsca te zamieszkiwane były przez mistrzynię i jej uczennicę. Także niczym w produkcjach FromSoftware znajdą się tu też małe podobieństwa wizualne i taki Deimon, finalny boss dodatku Dark Arisen, przypomina Nosferatu Zoda. Saurianie są w zasadzie grową wersją kuszańskich krokodyli. Oba to humanoidalne gady korzystające z włóczni. Za to jeden z gotowych modeli, który możemy wybrać w trakcie kreacji swojej postaci, to najzwyczajniej w świecie klon Gutsa. Warto zauważyć też to, iż niektóre ważne dla fabuły potwory są napiętnowane pewnym symbolem i wprawne oko może zauważyć, że jego centralna część mocno przypomina znamię poświęcenia. No i motywy poruszane w tej grze są wręcz takie same, co te znajdujące się w Berserku. W obu dziełach mamy do czynienia z pesymistyczną wizją świata, w którym ludzkość nie ma kontroli nad swoim losem i jest zdana na łaskę boskich istot. Te natomiast mają na swoich usługach potwory, mające wykonywać ich wolę. Również możemy zaobserwować temat ambicji, poświęcenia i poniesienia najwyższej ofiary za władzę, co w samej mandze było ważnym, jak nie najważniejszym tematem. Wypada też wspomnieć o tym, że z okazji premiery filmowej trylogii Golden Age Capcom nawiązał współpracę, w wyniku której w grze znalazły się między innymi pancerze Gutsa i Griffitha. Final Fantasy czternaście. Inspiracje Berserkiem w tej odsłonie kultowej serii tyczą się głównie klasy Dark Knighta. Reżyser gry Naoki Yoshida w wywiadzie dla P C Gamera przyznał, iż w kwestii projektowania ogólnego wizerunku Mrocznych Rycerzy w tym konkretnym finalu wzorował się na wielu panelach pochodzących z mangi. Komiks przysłużył się jego zespołowi także jako pomoc w tworzeniu przerywników filmowych i ich ogólnej kompozycji. Jako ciekawostkę dobrze byłoby też przypomnieć o tym, że już dzień po oficjalnym ogłoszeniu o odejściu Miury, społeczność tej produkcji zebrała się na kilku serwerach, by wspólnie oddać hołd artyście. Użytkownicy korzystający z klasy Dark Knighta w ogromnych grupach ustawiali się w szeregu, by razem uczestniczyć w pożegnaniu mangaki. Niekiedy dało się nawet usłyszeć pochodzący z anime kultowy motyw muzyczny Gutsa odtwarzany przez wirtualnych bardów.
Soulstice. Wydany w dwa tysiące dwudziestym drugim slasher to jedna z tych produkcji, gdzie już przed premierą twórcy nie kryli faktu, że są fanami Berserka, jak i innej ciekawej mangi, jaką jest Claymore. Nas interesuje jednak to pierwsze i jeśli chodzi o podobieństwa do dzieła Miury, to myślę, że zdecydowanie możemy tu wskazać wygląd głównej bohaterki. Wojowniczka posługująca się wielkim mieczem, której brakuje jednego oka. Dodajmy do tego jej pancerz noszący lekkie znamiona zbroi berserkera, a dostajemy praktycznie żeńską wersję Gutsa. Protagonistce towarzyszy również jej siostra Lud, będąca związaną z nią zjawą. Ją bowiem możemy porównać do Schierke, która w mandze potrafiła przyjmować duchową formę, by wspomagać czarnego szermierza, gdy ten korzystał z możliwości swojego pancerza. Tales of Berseria. Gdybyśmy mieli dać tej odsłonie Tales konkretny numerek, byłaby to któraś z kolei odsłona raczej jednej z bardziej kultowych serii japońskich er pe gów. I to, co interesuje nas w kontekście tej produkcji, to fakt, jak sporo podobnych motywów fabularnych do tych z Berserka tu znajdziemy. Po pierwsze, sama główna bohaterka. Velvet Crow to postać niezwykle zdystansowanej kobiety, która kierowana jest wręcz szaleńczą chęcią zemsty skierowanej w osobę, którą niegdyś wręcz podziwiała. Jej nieufność i wręcz wrogość do wszystkich i wszystkiego może z niej początkowo czynić charakter ciężki do polubienia. Im jednak dalej w grze, tym na wierzch coraz bardziej wychodzi jej łagodniejsza strona, wynikająca między innymi z chęci chronienia kogoś. Także mimo początkowych obiekcji do nawiązywania relacji, udaje się w końcu docenić więzi z nową grupą, która jej towarzyszy. Ta, brzmi znajomo. Główny złoczyńca Artorius to postać białowłosego i wyrafinowanego przywódcy uznawanego przez większość społeczeństwa za zbawcę ludzkości. W rzeczywistości ma on jednak na sumieniu grzechy, o których nie wie nikt poza protagonistką. Myślę więc, że bez problemu możemy go nazwać grową inkarnacją Griffitha. Za to historię Eleanor możemy porównać z losami Farnese. Obie kobiety służyły w religijno-wojennych organizacjach i zmagały się ze świadomością swoich wad. Wkrótce jednak zaczęły kwestionować swój dotychczasowy światopogląd po spotkaniu z głównymi bohaterami. Mamy tu również niezwykle ważne wydarzenie związane z poświęceniem i księżycem, kreujące w zasadzie całą przyszłą historię. Jeśli ktoś będzie chętny, to może nawet znajdzie jeszcze więcej podobieństw w toku gry. I kto wie, możliwe, że to wszystko, o czym teraz opowiedziałem, może być jedynie zwykłym zbiegiem okoliczności. I nawet jeśli, to nie da się zaprzeczyć, jak bardzo niektóre z tych wątków kojarzą się z przygodami Gutsa. Z tego powodu powstały też jakieś pomniejsze teorie, iż gra miała być początkowo adaptacją mangi, ale w wyniku prawnych zawieruch ostatecznie musieli przerobić cały projekt.
Fear and Hunger. Ostatnią grą, o której chciałem opowiedzieć, jest produkcja finlandzkiego dewelopera Miro Haverinena. Tę produkcję również bardzo często wymienia się jako jedną z tych gier, która może pochwalić się dużą ilością nawiązań do Berserka. I co ciekawe, najwyraźniej to właśnie w tym przypadku może to być dziełem zwykłego zbiegu okoliczności. Sam autor na Discordzie przyznał, że Berserkiem inspirował się tylko w kontekście jednej postaci, a wszelkie pozostałe nawiązania, o których fani mówią, są w rzeczywistości jedynie przypadkowymi podobieństwami albo ich dopowiedzeniami. Mimo to nie zaszkodzi przypatrzeć się niektórym z tych podobieństw, bo jednak naprawdę budzą dużo skojarzeń z mangą. Po pierwsze, jeden z przeciwników znajdujących się w grze, Moonless, psowate stworzenie z masła ostrych jak brzytwa zębów, przypomina jako tako bestię ciemności. Tortur, zdeformowany kat znajdujący się w tytułowym lochu strachu i głodu, wygląda jak bliźniak postaci o takiej samej profesji ze Złotego Wieku. Nashra, postać mającego związek z boskimi istotami władcy, chcącego niegdyś nieustannie rozszerzać swoje wpływy, przypomina imperatora Ganiszkę. Dars, kobieta służąca w kompanii najemników u boku charyzmatycznego lidera, którego w jakiś sposób ubóstwia. Gdyby nie informacja od twórcy, bezpiecznie byłoby założyć, że to bezpośrednia inspiracja Cascą. Rangwald, postać cechującego się siłą i odwagą wojownika, kierującego się przede wszystkim chęcią zemsty i zniszczenia wszelkich sił nieczystych, moglibyśmy oczywiście przypisać do Gutsa. I tak oto dochodzimy do postaci Legarda, którego historia to wręcz kopia losów Griffitha. W obu przypadkach mamy do czynienia z charyzmatyczną postacią, która zdołała zebrać pod swym przywództwem liczną grupę najemników. Tutejszym odpowiednikiem bandy Sokoła są bowiem rycerze Północnego Słońca. Zarówno Griffitha, jak i Legarda łączą duże ambicje. Jeden chce zdobyć własne królestwo i sprawować nad nim władzę, drugi za to pragnie zjednoczyć walczące ze sobą nacje drogą pokoju. Obaj od pewnego momentu są także postrzegani jako postacie przepowiedziane w dawnych proroctwach. I choć Północne Słońca, jak i zarówno Sokoły były początkowo wielkim atutem dla swych pracodawców, ci w końcu wyrzekli się grup najemników, wtrącając przy tym ich liderów do lochów. Mimo tortur i pozornie braku większych perspektyw na ratunek, los wkrótce doprowadzi ich do kolejnych form egzystencji, w których poprowadzą ludzkość w nową erę. Legard staje się Żółtym Królem, jednym z nowych bogów. Za to Griffith odradza się jako Femto, piąty członek Ręki Boga. Więc ta, zdecydowanie widać, gdzie i co zostało podpatrzone. I to już wszystkie nawiązania oraz inspiracje Berserkiem, jakie znalazłem do tego materiału. I będąc szczerym, myślałem, że będzie tego trochę więcej. Może to wina założeń, jakie sobie postawiłem, tworząc ten materiał, bowiem wymieniając różne przykłady, wolałem mówić o czymś, co sam znam, aniżeli wyczytywać coś w internecie. Skupiłem się też w głównej mierze na potwierdzonych bądź bardzo prawdopodobnych rzeczach, bowiem też nie chciałem na przykład wymieniać facetów z dużymi mieczami z co drugiej gry, twierdząc, że jest to inspiracja Gutsem. Mimo to myślę, że udało mi się powiedzieć o kilku interesujących przykładach i jeśli sami jakieś znacie, to śmiało dajcie znać. Co do samego Berserka, to wszystko, co chciałem powiedzieć, tak naprawdę zrobiłem już w poprzednim materiale, więc jedyne, co pozostaje mi dodać, to to, że teraz trzeba po prostu wyczekiwać nowego rozdziału.